Jan Reszeć.
Jan Reszeć to człowiek o wielkim sercu, człowiek, który kochał Choroszcz i mamy coś wspólnego, ja i pan Jan, ponieważ pan Jan był od urodzenia w Choroszczy, ja jestem również, ja jeszcze jestem. Nas połączyła najpewniej miłość do Choroszczy. Stąd ten obraz, który zamówiłem u pana Jana, jest panoramą Choroszczy. A dlaczego wybrałam ten obraz? W 86-5 roku wybieraliśmy się z rodziną całą, wybieraliśmy się, <laughs> ale nie wyjechaliśmy na stałe do Kanady. Każdy coś z sobą bierze na pamiątkę, żeby przypominało. Nie ubranie, nie garnek, nie jakiś dzbanek, tylko chciałam Choroszcz, panoramę Choroszczy, bo jestem związana z dziada pradziada z Choroszczą i kocham swoje miasteczko. I dlatego też zamówiłam ten obraz. Wizy nie dostałam, a obraz został. <laughs> Tak. Pana Jana wspominam bardzo serdecznie, ponieważ to jest człowiek o wielkim, ogromnym sercu. Kochał sztukę, lubił to co robił, tak. Wiem, że dużo moich znajomych miało obrazy w mojej rodzinie, gdzieś to tak jest. Ja mam tylko ten jeden obraz i bardzo żałuję, że tylko ten jeden. Ale ciągle, jak patrzę na ten obraz, mam w myśli, w sercu pana Jana. Jana, który kochał Choroszcz, który malował obrazy i nie tylko Choroszczy, ale związane przede wszystkim z Choroszczą. Tyle mogę powiedzieć. Oby więcej takich było ludzi.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj parę słów o moim nieżyjącym już przyjacielu, parę lat starszym, o Janie Reszeciu, znanym tutaj no, Choroszczaninie, można powiedzieć, bo z gminy Choroszcz, chociaż z kolonii Ruszczany pochodził, z Ostrówka. A dlaczego Ostrówek? Dlatego, że tam koło niego było źródełko. I to źródełko miało bardzo zimną wodę. Nazywał pan Jan, że to jest zdrój Ostra Woda. I to tak nazwane zostało to miejsce, tam gdzie jego siedlisko było, Ostrówek. Stąd może pojawi się właśnie, że z Ostrówka, ale to jest związane z tą zimną wodą w źródełku.
Pana Jana znałem no, gdzieś tak od lat 80. No, z widzenia, tak. Potem, gdy on miał dużo olszyny, tam z swoim tatusiem jeździliśmy, tam od niego kupić trochę olszyny, żeby na drzewo pociąć i potem zimą, jako na opał, palić. A olszyna wyschnięta to tak jak węgiel pali się. I to była taka już coraz bliższa znajomość, no bo częściej tam się bywało. No i widziałem, że pan Jan maluje obrazy, widoki. No i fajnie tak, bo to taką swoją pracownię miał w kuchni. Także w ten czas miał gdzieś około chyba, no jak poznaliśmy się 30 lat, no ja tam parę lat młodszy. I kiedy ja już wróciłem z wojska, no to tak sobie pomyślałem, że dobrze by było, żeby pan Jan uwiecznił parę naszych osób z rodziny, więc żonę, jeszcze tak jak tutaj widać za mną, z wczesnego okresu naszego poznawania się. No i ja gdy wróciłem ze szkoły oficerskiej, bo tam byłem w Jeleniej Górze, też mi namalował to ze zdjęcia. To są portrety robione ze zdjęć. I jeszcze troje dzieci, też takie portrety, no, których tutaj przy sobie nie mam, ale to na wystawie będzie. Także z prośbą z Centrum Kultury, z Gminnego Centrum Kultury i Sportu, też no, udostępniam to, co mam. Mam tylko malowanych tych 5 portretów, ale widziałem, że bardzo ładne są widoki z Raka Góry na Choroszcz u kilku osób. No, myślę, że to chyba też na wystawie może będzie. Co jeszcze takiego? No, u pana Jana gospodarstwo, zresztą on był samotny, tylko mama żyła, już tak nie znałem. Tam miał taki no, jakiś chlebeczek i drewutnię, tak to nazywał. Studnię miał, ale z tej studni to tylko woda była do mycia i do prania, ale do picia to zawsze chodził do tego źródełka, do zdroju, tam na Ostrówek, no, jakieś 250 metrów od domu, no, kawałek drogi, ale woda była no, super, także zawsze była zimna latem, tak jakby z lodówki wzięta. No, źródełka nie ma, szukaliśmy z kolegą Szymkiem Kaczyńskim, ale niestety poziom wody tak w Polsce opadł, że te źródła, które tutaj były w Choroszczy, w okolicach, powysychały. Między innymi nie ma tego zdroju też tam w Ruszczanach na kolonii. No i dobrze, namalował. Ostatni portret, jaki namalował, którego nie mam i już tego nikt nie zobaczy, bo ja nawet na oczy nie widziałem, to był portret mego ojca, wojskowy.
Ja zamówiłem też, żeby namalował. Mój kolega ze szkoły, który mieszka w Ruszczanach, Tolek Kozłowski, on mówi, słuchaj, ja byłem w sobotę i widziałem ten portret namalowany ojca, stał w kuchni już przygotowany, a ja miałem go odebrać i myślałem, pójdę po niedzieli, w poniedziałek, wtorek może. No, traf chciał nieszczęśliwy, że 30 stycznia był taki no, dzień, ta odwilż była w ten czas w styczniu, ciepły i słyszę syrena wyje. Wyglądam tak przez okno, może coś gdzieś się pali. Patrzę na raka górę, jest taki siwy dym, tak, spory. Nawet nie przypuszczałem, że to pali się dom razem z panem Janem Reszeciem. Zapalił się od tego, że zwarcie pod licznikiem było z tej sztycy, do której doprowadza się napięcie od słupa. Tam gdzieś jakaś woda zapłynęła i zaczął palić się, bo to w sieniach, drewniany dom. Dom się zajął, pan Jan też tam zaczadział i zginął tam, spalił się, ale znaleziono, że był w takim przejściu między sypialnią a kuchnią. Widocznie chciał uciec, ale już nie dał rady. Także tragicznie 30 stycznia 1995 roku w wieku 58 lat odszedł od nas. No i tak przez lata, oczywiście wspominam, a co jeszcze jest błędem, na cmentarzu jest pomnik, między innymi taki rodzinny grób, gdzie napisane, że zmarł w kwietniu, co jest absolutną nieprawdą. Sprawdzałem jeszcze raz, chociaż pamięć mam dobrą, ale jeszcze w straży sprawdziłem, jest owszem wyjazd w dniu 30 stycznia do pożaru tam. Nie wiem, skąd się ten błąd wziął, ale jeśli ktoś nawet trafi tam na cmentarzu, to proszę tej daty nie brać za właściwą. I tak odszedł nasz artysta. A jeszcze pamiętam bardzo ładny obraz, namalowany był papieża Jana Pawła II w naszym kościele. To tuż po wyborze tam wisiał, no, ale nie wiem, jakie obrazy są u ludzi, zresztą zobaczymy na wystawie, co kto tam ofiarował. Ja sam jestem ciekawy, no trochę akurat niedyspozycji pewnej, bo kłopoty z przemieszczaniem się, no ale myślę, że może choć na fotografiach to dostanę, jak ona wygląda. Także wspominam bardzo dobrze pana Jana, bardzo grzeczny, uprzejmy, cichy był, spokojny człowiek, no taki, no trochę późno ta wystawa jest, ale dobrze, że jest, że ten pomysł był, żeby jednego z naszych malarzy upamiętnić tą wystawą, przypomnieć dla niektórych, a dla niektórych to będzie nowością, że taki u nas artysta, malarz tu z Choroszczy też pochodzi.
Pamiętam, gdy byłem małym dzieckiem, wraz z rodzicami chodziliśmy do znajomych, do ich znajomych, którzy mieszkają w Choroszczy. Często spotykałem obrazy, takie same obrazy, które wisiały również w naszym domu, a mianowicie był to Jan Paweł II, ale w czerwonej pelerynie, czyli jeszcze wtedy Karol Wojtyła. Okazało się, że były to obrazy choroszczańskiego malarza Jana Reszecia. Najdalsze wspomnienie, jakie mam, gdzie pierwszy raz usłyszałem to nazwisko, to właśnie był dzień śmierci. Ja mieszkam w Gaju, niedaleko Ruszczan. Pamiętam poranek, gdy wstałem i rodzice rozmawiali, że spalił się Reszeć, malarz, który właśnie namalował obraz Wojtyły wiszący w naszym domu. Dzisiaj, po latach, wielu latach, można powiedzieć, że ten malarz wraz z innymi trzema malarzami wchodzi w taką czwórkę malarzy choroszczańskich, czyli Aleksander Wels, Aleksander Ambrożewicz, Albin Waczyński i Jan Reszeć. Cieszę się, że powstaje wystawa pracy Jana Reszecia. Ja podczas swojej byłej pracy i współpracy w Ośrodku Kultury w Choroszczy organizowałem, pracowałem przy trzech wystawach, przy Albinie Waczyńskim, przy Aleksandrze Welsie i przy Aleksandrze Ambrożewiczu. No, nie udało mi się jeszcze otworzyć wystawy Jana Reszecia, ale cieszę się, że te obrazy będą wisiały w galerii i że mieszkańcy będą mogli na nowo poznać twórczość. Jan Reszeć w powszechnej świadomości mieszkańców Choroszczy, bo to już niemal 30 lat od jego śmierci, trochę się zamazuje, więc warto go upamiętnić. Wraz z Towarzystwem Przyjaciół Choroszczy jakiś czas temu złożyliśmy prośbę o nadanie nazwy ulicy jego imienia oraz też tych innych malarzy, o których wspomniałem wcześniej. Tak, żeby ci malarze, którzy tworzyli w Choroszczy, którzy mieli wkład w kulturę choroszczańską i sławili nasze miasto, byli po prostu upamiętnieni. Upamiętnieni chociażby poprzez to, że ulice, które powstają licznie w naszym mieście, mogły nosić ich imiona.
Porozmawiajmy o Janie Reszeciu. Jest pan jego kuzynem. Kim dokładnie?
Tak, to w zasadzie Jan Reszeć to mój tato i Jan Reszeć to są bracia stryjeczni. Ja natomiast jestem synem Ignacego, czyli brata stryjecznego Jana.
Czy to najbliższa rodzina, jaka została?
Nie, jeszcze jest, w sumie trzech braci było.
Zygmunt, Michał i Ignacy. Ja jestem synem Ignacego i teraz jest syn jedyny, który został, Zygmunta, który mieszka obecnie w Starosielcach, Białystok. I został jedyny syn świętej pamięci też Michała, najmłodszego brata Cezary, który jest lekarzem w tej chwili Mazowiec Sokoły.
Tak?
Także jest no w zasadzie trójka, bo mam jeszcze rodzonych dwóch braci, ale oni za granicą cały czas są.
Wszyscy macie w domu obrazy Jana Reszecia?
Nie, nie, tylko ja posiadam. Jakoś tak zainteresowałem się tym, żeby jakoś mieć, w zasadzie to jest najważniejsze była sprawa, żeby pamiątkę w ogóle mieć. To jest w zasadzie mi nic nie liczyło się i zawsze mówię i do syna mówię, to wszystko mówię jest przeżytek, dziś masz, jutro nie masz, pilnuj, mówię, jak mnie nie będzie obrazów, mówię. To jest jedyna, mówię, taki ślad, który ja cenię to.
Czy jakieś jeszcze pamiątki po kuzynie pan ma?
Nie, nie w sumie, tylko tyle co zdjęcia. Zdjęcia mam w tej chwili. Mam na chwilę obecną, udało mi się 4 obrazy po prostu namalował.
Jakie jest pana pierwsze wspomnienie o Janie?
Pierwsze wspomnienie, no to wiadomo, byłem mały jeszcze. Pamiętam historie takie, jak na przykład rodzice gdzieś musieli gdzieś wyjechać i mówią, o to cię gdzieś zawieziemy i okrężną drogą, bo motorem mnie tato wiózł, żebym nie zapamiętał drogi, bo na skróty to już było bardzo blisko. Od Jana do naszej posiadłości to było polnymi drogami tak wyjść, to prawie było widać, bo tylko olszyna tam dzieliła drzewka. I okrężną drogą, tak zwaną przez to Raka Górę, motorem mu nie wiózł, ale któregoś razu ja podpatrzyłem sobie, coś tam wysiadłem z Janem i tak podpatrzyłem, że jakieś tereny znajome, nie? I przez te łąki poleciałem do domu po prostu sam. I on zaraz przyjechał za mną, no bo zginąłem gdzieś, nie? I to się wydało, że to jest bardzo bliska odległość. To utkwiło najbardziej w pamięci. No potem często chodziłem na przykład z ojcem też, ale oni tam mieli swoje, wiadomo, jako dziecko, oni mieli swoje tematy i ja tam nie wnikałem w nic. Oni tam sobie rozmawiali, a ja tam, wiadomo, jako dziecko byłem czymś tam zajęty. To tyle, co było z lat młodszych. No i potem to już Bardziej to już, no już tak wiek już był szkoły średniej. To, co zostało w pamięci. I na przykład dużo utkwiło mi jego twórczość. Jak nieraz przychodziłem, to tak jak było lato czy co, tam w ogóle teren był bardzo piękny, dużo zieleni.
Poruszczany.
Tak, tak. I często właśnie jego przy tych sztalugach, jak siedział, malował obraz na powietrzu. Było nam dobre nasłonecznienie, dobra pogoda. Często w takich warunkach malował, bo warunki ciężkie miał w domu w ogóle ciężkie. Przedtem nie było oświetlenia, nawet nie miał w domu. Przy lampach naftowych to powstawało. To nieraz to były jak okna, to były kółka takie po prostu wytarte na rękę, to tak, żeby podejrzeć, co się na świecie dzieje, nie? Tak, a szyby to tam niekoniecznie tam z myciem, nie? Tak to było.
Ale miał piękny plener dookoła, więc dom mógł służyć za składzik, tak?
Tak, miał jedną rzecz, co mi utkwiło też w pamięci, to miał namalowany portret bardzo ładny brata Wacława. I nieraz ojciec mój mówi, pójdziemy, jak tak były początki, zobaczysz, mówi, jaki piękny, mówi, portret zrobił swojego brata, nie? I on to miał w kuchni, no niestety, w pożarze zginął. I obraz spalił się tam.
A jak doszło do tego pożaru? Co się wydarzyło?
Tego to nie powiem, nie wiem. Ja po prostu dostałem wiadomość, czy to było od zapruszenia, wersje tam różne były, że zasnął z papierosem i tak dalej, ale do końca to nie mam informacji na ten temat. Wiadomość była smutna, że tak od razu, bo tam nie było słychać o żadnych chorobach, o niczym, to taki był raczej <laughs> zahartowany człowiek taki, że nie było słychać, że tam gdzieś po lekarzach, po gdzieś jakieś szpitale czy coś, to ja tam nic nie wiem na ten temat. Taki był odporny na wszystko raczej, z tego co ja wiem, to był.
Wydaje się, że musiał być bardzo znany w okolicy, bo wiele starszych osób, mieszkańców, mieszkanek Choroszczy posiada obrazy namalowane przez pana Jana. Ciepło go wspomina. Czy wie pan, jak to się odbywało, te transakcje, te zamówienia? Czy to ktoś się zgłaszał do pana Jana, czy on malował swoje obrazy, później szukał klientów?
No na ten temat to akurat nic nie wiem, nic nie powiem, jak to było. Tyle wiem, że malował ludziom, ale jak to było dalej, czy po prostu No wiem, że w jakiś sposób ludzie się odwdzięczali jemu, no bo wiadomo, z początku to jak skończył pracę, to nie miał jeszcze tej renty czy emerytury, to po prostu to mi się wydaje, że to był sposób na życie, te malowanie też. Że może dosłownie nie było, że o tam taka i taka cena za namalowanie. Po prostu ile dasz, czy co tam za wdzięczność jakoś, czy co, że tam, bo ja myślę, że tak to było raczej.
Bo też pracował zawodowo.
Tak. Ale od ile czasu malował, kiedy malował, to trudno mi powiedzieć. Tato, żeby żył, to po prostu by było wszystko opowiedziane tam no, od A do Z, bo całą historię znał dobrze. A to nie było mi tak po prostu, no żeby teraz.
Kto wiedział, że to się przyjmie?
Tak, no to tak, teraz to ja bym po prostu już zrobił jakiś reportaż, jakoś, żeby to była jakaś pamiątka, no i tak dalej. To, ale przedtem to co tam, byłem młody chłopiec, to tam maluje, to maluje, no to nic tam rewelacji żadnej nie było, nie?
Może to, co robimy teraz, będzie początkiem do odkopania historii, stworzenia jakiejś biografii. Był nauczycielem, tak?
Tak, ale w zasadzie też na ten temat też za dużo nie wiem. Wiem tylko, w jakich miejscowościach po prostu uczył.
Jakiego przedmiotu?
Język polski.
Wspaniale, erudyta.
Tak. I nie wiem, wiem, że to był chyba jako początkowa ta praca, no chyba to był Wasilków i tam nie wiem ile lat. To może to po skończeniu szkół. A ostatnia praca zawodowa, no to chyba Rogowo. Szkoła podstawowa. No, może gdzieś coś jeszcze było w międzyczasie, no trudno mi powiedzieć. Także miłym zaskoczeniem było na przykład, że dowiedziałem się, że coś ktoś teraz po tylu latach, jakieś wspomnienia są i to jest bardzo miłe.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, serdecznie zapraszamy Was na wystawę malarstwa obrazów autorstwa Jana Reszecia, która odbędzie się w Galerii Miejsko-Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Choroszczy.
Jan Reszeć to wyjątkowa postać. Urodzony w 1936 roku w Łuszczanach, zmarły w 1995 roku również tam, nauczyciel języka polskiego, erudyta, bardzo zżyty z lokalnym społeczeństwem malarz, zapisał się w pamięci choroszczan wyjątkowo trwale. Pamięć o nim nie zmarła, bo pozostawił po sobie dziesiątki, jeśli nie setki obrazów, które zdobią domy choroszczan i nie tylko. Reszeć malował dla ludności lokalnej portrety, pejzaże, portrety domostw, kopie obrazów sakralnych, prace autorskie. Wszystkie szczere, choć wypracowane, bez nadmiernej dekoracji, z nutą melancholii.
Zwykle o chłodnej barwie. Wystawa, którą mamy przyjemność Państwu zaprezentować, powstała z potrzeby serc naszych i osób, które znały pana Jana osobiście i go ciepło wspominają. Serdecznie dziękujemy każdemu, kto zdecydował się wypożyczyć nam swoje mienie.
Każdego z Państwa serdecznie zapraszamy do naszej galerii na pierwszą wystawę obrazów Jana Reszecia z Ruszczan. Otwarcie nastąpi 11 czerwca o godzinie 19 w ramach rozpoczęcia 39. Dni Choroszczy. Obrazy będą gościły w naszej galerii do końca lipca.
Zapraszam.
Zapraszamy!